Cześć! Z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj opowiem Ci o przełomowej rzeczy, którą udało nam się zrobić w Still Good Care, czyli platformie, w której możesz wystawiać różne produkty o krótkiej dacie ważności w niższej cenie, aby ludzie jeszcze zdążyli to kupić, zanim się to po prostu zepsuje i trzeba będzie wyrzucić. I co jest przełomowe? Nasza aplikacja wyświetla taką listę paczek, ofert, rzeczy, których data ważności jest krótka, które można kupić i to są właśnie lokalne paczki, czyli u mnie tutaj w Łowiczu jeszcze nikt się nie wystawia, nikt tutaj nie wrzuca paczek, więc moja lista jest pusta. I co zrobiliśmy przełomowego? Zrobiliśmy paczki z wysyłką. I jak wchodzimy teraz w zakładkę wysyłka, to mamy rzeczy, które możemy sobie kupić. I będąc w Łowiczu, mogę kupić jakieś rzeczy, które są wystawione, sprzedawane przez kogoś z poza Łowicza, skądś z daleka. Ktoś, kto po prostu na przykład z Krakowa wyśle mi różne produkty paczką. I to jest <laughs> bardzo przełomowe dla nas, bo nagle z firmy, która działa w Trójmieście, stajemy się firmą ogólnopolską, bo możemy wysłać to wszędzie do Polski. Więc to jest nagle ogromny przełom. A jak to się stało, że coś takiego zrobiliśmy? Opowiem Ci, że bardzo szybko, bo w czwartek rozmawialiśmy z zespołem, jak to ma wyglądać, dogrywaliśmy szczegóły, zastanawialiśmy się, jak to ma działać ze sobą i dostałem termin, deadline, dostałem czas na wykonanie tego wszystkiego. Czwartek, potem piątek, sobota, niedziela i cały ten tydzień, a już w środę mieliśmy na produkcji paczki wysyłkowe właśnie do wysłania. A dlaczego tak szybko? Cóż, no musiałem się spiąć, bo zacząłem rozgrzebywać aplikacje i robić tam różne rzeczy związane właśnie z paczkami i przyszło <laughs> nowe wymaganie, które musiałem wrzucić dzisiaj rano. Już musiało działać na produkcji o godzinie drugiej, czwartej w nocy, więc musiałem to wrzucić już wcześniej, mianowicie wczoraj, aby to działało jak najszybciej. A jak miałem rozgrzebane paczki, no to musiałem je najpierw skończyć, a dopiero potem zrobić kolejne wymagania i kolejny feature, więc cóż, no, praca w weekend skończyła się tym, że deadline został zrealizowany. W końcu udało się coś zrobić na czas i od środy możesz kupować na platformie Still Good Care paczki z wysyłką. No i to chciałem Ci powiedzieć, że cóż, dodawanie takich zadań sprawia czasami, że aż chce się pracować, bo widzisz, że robisz jedno zadanie i to zadanie, które nie trwa miesiąc albo 2 miesiące, tylko minimalizujesz tutaj nakłady, ograniczasz wymagania, robisz prostą ścieżkę zakupową dla klienta oraz przede wszystkim dla dewelopera, żeby dało się to szybko wdrożyć i masz już rezultaty, bo pierwsze paczki wysyłkowe już zostały kupione. Zatem zapraszam Cię serdecznie na stronę Still Good Care, abyś kupił sam jakąś paczkę i zobaczył, jak to wszystko działa, oraz zapraszam Cię w najbliższy poniedziałek na kolejne spotkanie ze mną. Cześć!